Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale i nagrywamy nowy odcinek, dlatego że ktoś mi wszedł wcześniej i zawołał na obiad, także tamten odcinek jest zepsuty, więc nagrywamy nowy. Odcinek będzie trwał około 10-15 minut. Mam wam coś do powiedzenia. A więc tak, posłuchajcie. Jak chcecie, w środę możemy zrobić streama. Możemy zrobić streama. I posłuchajcie. Piszcie komentarze, czy chcecie streama. I oglądajcie te wszystkie odcinki, bo naprawdę zrobię takiego shortsa, w którym pokażę wam dokładną liczbę wyświetleń. Zobaczycie, jak ich jest mało, także proszę, obejrzyjcie. <laughs> Dane wyświetlenia z każdego filmu, nie? Także błagam. Jak wakacje w Santa Cruz. Ale zarobista lotnia, nie? Mi się bardzo podoba. To jest pierwsza moja gra tą lotnią. Mi się już bardzo podoba. Ej, podobny ród miałem. O, druga taka sama. Czekaj, <laughs> wezmę sobie. Wymienię. Pyk, pyk, pyk! Wiem, jestem spocony, używam wisiorka. Wisiorka. <laughs> Nie no, nie mogę. Błagam coś dobrego. O Boż. Jak coś, to będę robił. Ja pierdzielę, mam laga, dednę. No. Są tu jakieś fajne? Nie ma. Ej, co jest lepsze? Moim zdaniem to. Ja nie mogę, więcej was matka nie miała. O! Ale mu zasadziłem konga. <laughs> Ja pierdzie. A kurde, mam laga. Ty, to mi się nie podoba.
Co ja mam teraz za medalion w ogóle? A cholera wie. Ja! Naprawdę. Kolejny chce, żebym go zabił. Nie. To jest po prostu ci gracze są niemożliwi. Poka, co to? A, do dupy. Ech. Dobra. Szybciutko sobie go zabiję. Dobra. Leży jeden z skibidi. Dobra, to wywalam. Jest niebieska skrzynka. Co to jest lepsze. Wróć. Bierz, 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 bierz. Biorę to Mietek. Mietek, kręćkę baba. Co? Co to jest? Czekaj, co to jest? O, to fajne jest. <laughs> O, to fajne jest. A prawym, teraz lewym. Aha. O. Kurde, co? Dobra, spadam. Chłop mnie załatwił, co on tam miał? A to fajne jest. Ty, no. Hello, motherfucker. Kurde. Błagam. Kurde. Oj, oj, oj. <laughs> Miałem gorsze itemy też, nie? Ale kurde.
I piszcie w komentarzach. Po pierwsze, czy chcecie w środę streama? Po drugie, jaką długość mają mieć odcinki? Gdzie 10, 15, 20 minut, coś takiego, nie? Jakbyście pisali, to byłbym wdzięczny. W komentarzach. Nie? W komentarzach, no bo w sumie gdzie indziej, no. A i DC, Discorda macie w opisie. Jak chcecie, to dzwońcie. Jak chcecie, to możecie do mnie napisać lub zadzwonić. I wtedy będziemy sobie grać razem, jak chcecie, ok? I piszcie w co chcecie. I wtedy, jak piszecie do mnie na Discordzie albo dzwonicie, to mówcie albo piszcie, w jaką grę. Bo ja muszę wiedzieć, czy ja ją mam. Znaczy, to nie tak, że ja mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 gier, to nieprawda. Znaczy, może i tyle naliczyłem, ale to jest normalna ilość gier, tak? 17 gier to jest normalna ilość, tak? Ty, może dlatego mi tak komputer laguje. Bo ja mam dobry komputer, nie gram na laptopie jak coś. Ale może dlatego mi komputer laguje, co wy na to? Ale raczej nie, no przecież to jest mało. To jest normalna ilość. To. Ci gawronek i każdy tu lata. No właśnie, ej, to jest bardzo możliwe, że przez to mi laguje komputer. Ale nie, raczej wątpię. Dobra, żeby mi się tutaj nie skończyło to. Co? Ja nie! Heada mi chyba wywalnął, nie? Zobaczycie, ja zobaczę sobie na powtórce później, po odcinku. Ale on mi chyba heada walnął, nie? Czy nie? Mi się wydaje dużo życia. A to był akurat szybki meczyk, nie, 3 minuty. Niecałe 3 minuty. A Boże. Dzisiaj robimy chyba sobie ostatnie 2 minutki, nie, jedna arenka. Powiedzmy, że jedna arenka i koniec odcinka, bo takiego długiego odcinka to wiem, że się źle ogląda i się nie chce, ogląda się do połowy, a później wiecie. Więc tak z 10 minut odcinka myślę, że wystarczy. Z drugiej strony... Nie będzie shortsów. Dlatego, że w sumie nie wiem, bo mi się YouTube zepsuł, więc shortsów nie będzie. Ale już jutro powinny być, wiecie? Dzisiaj nie będzie. Jutro powinny już być.
Ja. I pyk lotnia. A polecę se teraz tu. Pyk. Łapa! Ej! Co? Chodź tu. Kurde, miałem laga. Ty, zepsuło mi się to. Ja pierdzielę, nie no, nie mogę. Sorry, że tak spamię, ale... No ale nie mam wyjścia, no nie mam pompy, tak. O. Dobra, lecę, laga. Ja chcę lamę. Jak Lamine Yamal. Ja tam se rzucę daleko. Opa. Chłop. Dobra, szybkie ładowanko. Dobra. A, jeszcze jeden. Jezu, jak ja was się szybko pozbywam. <laughs> To mi da cień Midasa. O, jest oto ramka. Tu już se dobiegnę. Chyba że będzie tu jakiś typ, to ja go chętnie przygarnę. O, nawet nie jest źle. Powiem tyle, nie jest źle. To se bierę. I to se bierę też. Fajne jest nawet to. Dobra, lecimy. Wakacje w Santa Cruz. Jak to jest godzina? O, to sobie biorę. O, teraz będzie mi się szybko uzupełniało. No i super.
Lag. O Boże, ile was tu więcej matka nie miała. Ratatatatatata. Dobra. Dobra. Szybki kill. Dobra. Nudzi mi się, wiecie? A wyleciał on w powietrze? A, teraz wyleciał. Boże, ale dzbanie, gdzie uciekasz? I pyk. O, tam jest kolejny. Ja, ile ich tu jest? Jezu, no kończy mi się amunicja już. Za dużo osób zabiłem. <laughs> Dobra. O Boże. Dobra, jeszcze trochę tych naboi mam. Dobra, ale słabo mu zadałem. Ale mało obrażeń mu zadałem. Ja nie miałem laga! A mityczny karabin wysokiej karty. No i to by było w sumie, w sumie to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Życzę wam miłego dnia, chociaż wydaje się, jakby była noc, bo dzisiaj była straszna burza tutaj koło Krakowa. No i tyle. No, no, no. Kurde, no. Nie no, nie. Czekajcie chwilę. XD. <laughs> Nie no, nie mogę wejść. Dobra, mam prostszy sposób. No kurde! Komputer mi się zwiesił. O, dobra. Życzę wam miłego dnia i pa. W sumie to wyszło 15 minut odcinka. No super!